Jest piłka do Cavaniego.
He's kept it low.
jeden zero Juventus.
They're one up. Shevchenko.
Szewczenko z dystansu. Co to był za strzał?
They're in such a commanding position. For a target in
Ten jest na skrzydle, ale nikogo nie ma w środku, więc trzeba iść indywidualnie. Gilardino! On jest genialny. Arsenal, Real, Ajax, Inter, Barcelona, Liverpool i Juventus z Milanem wychodzą do najlepszej ósemki. Dzień dobry, z tej strony KreonLFC i zapraszam na kolejny odcinek A C Milanem w Pro Evolution Soccer pięć. W dzisiejszym odcinku czekają nas dwa starcia ligowe z Sampdorią i Juventusem oraz pomiędzy nimi będzie mecz pucharowy z Interem Mediolan, to jest półfinał Pucharu Ligi. Nie przedłużając, lećmy do spotkania z Sampdorią. Takim składem zagramy z Sampdorią na wyjeździe w meczu ligowym. Piękny stadion.
Diana. The referee has blown the whistle. There are five men in the wall. Angled in towards goal. Ambrosini. He tries his luck.
Ajwieri jeden zero. Na raty.
They're in front. Inside the first few minutes of the first half. He was close to the keeper, but pounced on the loose ball.
No świetnie zaczynamy ten mecz. Tutaj nie wiem, co zrobił obrońca Sampdorii. I wykorzystujemy to.
We have a huge following here at the stadium tonight. Let's listen to the noise. Stam.
No my za bardzo na stratę punktu sobie nie możemy pozwolić, no bo Juventus ma sporą przewagę, a teraz akcja, świetne podanie Seedorfa do Teveza.
Kaladze. Vieri. Seedorf. It's through. I think the keeper could see that was going off to the right.
Ale Argentyńczyk pudłuje fatalnie.
It's so important for the marker to smother.
No i teraz akcja Borriello.
He's free through the middle.
<laughs> Faul z Tamem, jaka będzie decyzja sędziego? Czerwona kartka.
Oh, waiting for. They're down to ten men.
No to się nam skomplikowała sytuacja w tym meczu.
Close enough to have a shot on goal.
I Borriello, no i jeszcze wyrównuje. Kapitalny strzał z wolnego.
They've been pegged back. It hit the crossbar and went in.
A Ajajajajaj.
It's been a tight game so far, and there's not much between these teams in terms of ability. I think we're in for a good battle here.
Świetne uderzenie z wolnego Włocha. Poświęcimy chyba Rui Costa. Wejdzie Cafu za niego.
Can they eke out a goal? There's the whistle for the end of the first half.
Dośrodkowanie i Maldini nad bramką. Koniec pierwszej połowy.
So they squandered their advantage.
Zaczęło się dla nas bardzo dobrze, ale w końcówce tracimy Stama i bramkę z wolnego.
And they'll be disappointed with themselves. But I think they know they can take the initiative in the game and go on and win it.
Mamy remis.
A goal each is how this one currently stands. Much to do in the second half. They're breaking free down the flank.
Aj, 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 aj. Jeszcze to Zwieri przejmuje, traci Kaka.
Chips it.
Kaka! Nie, obok bramki.
Oh, he may have lost concentration. That was off target. Well, he would have loved to add to his goal tally then.
To powinien być gol.
A good effort to try final quarter of an hour. Diana.
Jeszcze świetne podanie do Borriello.
Oh, he split the defence wide open. I think the keeper was aware it was going over.
Tym razem Włoch pudłuje.
I have to say, the man marking was poor there.
Ale to była groźna akcja gospodarzy.
Letting him get a clear.
Kaka strata. I Borriello sam na sam po raz kolejny.
The defence have been left flat-footed. The fans will be disappointed there.
I ponownie Włoch pudłuje.
Go it alone like that, you have to finish it off properly.
No mamy szczęście w tym momencie spotkania, bo Borriello spokojnie mógł chociaż jedną z tych dwóch sytuacji wykorzystać i zamknąć nam drogę do zwycięstwa w tym spotkaniu.
That's not what's happened. Daniel Alves. Maldini. Seedorf.
Ale tak się nie stało, ciągle jesteśmy w grze o trzy punkty.
Daniel Alves.
Ale może się jeszcze uda stworzyć tą jedną akcję.
Pirlo. Shoots!
Kaka słupek! Nie!
You know, if the attackers had followed up. The game is over.
Koniec meczu.
Honours even.
Tracimy kolejne punkty, tym razem Sampdoria na wyjeździe.
Somehow, Trevor, they have managed to eke out a draw.
Oba zespoły drugiej połowy miały szansę, aby przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść, lecz więcej bramek już nie padło i mecz kończy się wynikiem jeden do jednego.
Great result. Still a win against a team of that caliber. That brings us to the end of our coverage this evening. So thank you, Trevor, for joining me. Oh, it's been a great night, Peter. And so until the next time, it's goodbye from both of us.
Juventus pokonuje Inter dwa do jednego, więc to oznacza, że tracimy kolejne dwa punkty do piłkarzy Starej Damy i Scudetto w tym roku nam odjeżdża. To czas na mecz pucharowy z Interem. Okej, takim składem wyjdziemy na Inter.
Gilardino.
Gilardino. Zagranie do Kaki. Ten do Rosickiego.
Oh, he's tried to lob the keeper.
Rzut rożny? Nie, od bramki.
Rosicki.
Bardzo źle w obronie zorganizowany jest Inter.
It's got it off.
Szewczenko tym razem broni Toldo.
Yeah, that's well by the keeper. That'll be a corner.
Toldo czy Julio Cesar? Chyba Toldo, tak mi się wydaje.
To the target in the middle.
O, rzut karny. Co za miękki karny.
Referees aren't going to be swayed by that kind of protest.
<laughs>
Can he make it count?
Okej. Szewczenko jeden zero. Prowadzimy w derbach z Interem.
A super right-footed finish. Great penalty.
No tu trzeba powiedzieć, że to był podarunek od sędziego, bo to był bardzo, bardzo naciągany rzut karny.
Juventus will open the game up now. Kaka.
Kaka urywa się teraz
It only just missed by a lick of paint.
i nad poprzeczką.
The defence.
Ale Inter też chaotycznie dzisiaj gra.
Shevchenko.
Szewa, świetne zagranie. Gilardino dwa zero.
Remarkable. They extend their lead.
Piękne podanie, cudowne wykończenie.
Oh, they tucked it away in style.
I Gilardino ponownie w pucharze strzela.
It could be the turning point in this match.
No, wydaje mi się, że znowu on jest najlepszym strzelcem tego turnieju, podobnie jak rok temu.
They've got the goal they wanted. The defenders just couldn't. Solari.
Adriano przebija się, ale obok bramki
Great opportunity. I think the keeper could see that was going off to the right.
strzela Brazylijczyk.
I think the striker panicked a little bit there, you know.
A powinien to lepiej wykorzystać napastnik Interu.
Even a one-on-one is often harder than it looks. Serginho.
A tymczasem Adriano ma kolejną szansę.
Shoots!
Broni to Fiori, a w zasadzie Adriano strzela prosto w niego.
They're in a good position down the left.
Ale Inter naciska.
He lifts it into the box. Own goal! What a nightmare!
I samobój. Serginho pakuje piłkę do własnej siatki.
They'll be kicking themselves after conceding a goal like that. Well, they didn't see that coming. What impact, though, is this going to have on the forward, Trevor?
Chciałem wybić piłkę, ja nie wiem jak on to strzelił do własnej bramki, ale
Well, it's never a good time to concede an own goal. It's sure to hit them hard.
piękne wykończenie Brazylijczyka.
And that's a sign of complacency. The lead has been narrowed.
Now he's got a chance to whip it across from the left. It's been hacked away. Tries one from distance.
Gilardino!
Goal.
Co za bramka!
Stretch their lead.
Odpowiadamy momentalnie na e, gola Interu strzelonego przez Serginho.
Squeezed in his second goal of the game.
Kapitalne uderzenie Gilardino.
Hacks it away safely enough.
Precyzja idealnie przy słupeczku.
Oh, such a good shot from the thrower. Right, well, I think
I prowadzimy trzy jeden.
the referee blows his whistle and
Tak się oto kończy pierwsza połowa. Dwie bramki w samej końcówce.
I think the manager wants to goal because he knows it's important and it's perfected their game, really.
Wynik trzy do jednego. Dość ciekawie było, muszę przyznać.
Solari.
Solari do Adriano.
And he goes. It's in!
Adriano!
That's their second.
Ale bomba!
They've closed the gap to just a single goal.
trzy dwa. Świetny początek Interu w drugiej połowie.
Just after the break. Could this be the start of an incredible comeback?
Kapitalna bomba. No Fiore nie miał nic do powiedzenia.
That far less daunting now.
Zróbmy jakieś zmiany. Zejdzie Kaka, wejdzie Rui Costa, za Szewczenko wpuścimy Teveza i za Pirlo wejdzie Ambrosini. Trzeba ich skontrować, bo są bardzo wysoko.
He's been fouled.
Faul Samuela na Gilardino. Tu powinna być kartka. Spróbujemy uderzyć Rosickim.
It's a good try. It was a tricky. And the referee blows the final whistle.
Koniec!
They won this home game in a great atmosphere.
Wygrywamy trzy do dwóch z Interem. Także pierwsze spotkanie derbowe dla nas, lecz Inter z pewnością ma szansę wrócić do gry.
Really satisfying result for the players, Trevor. It's not Well, it's a simple so
No to jest tylko jednobramkowa zaliczka jeszcze ze straconymi bramkami na wyjeździe. Także no będzie ciekawie w dwumeczu.
So our live coverage comes to an end this evening. And all that remains is for me to thank my co-commentator.
No i teraz czas na deser na starcie, na szczycie. Chociaż my mamy sporą stratę do Juventusu, to jednak e, zdaję sobie sprawę, że jeśli wygramy ten mecz, to jeszcze jesteśmy w grze. No tak naprawdę o to dzisiaj gramy.
Ok, takim składem wyjdziemy na starcie z Juventusem. dwudziesta kolejka ligowa. No i mecz niezwykle istotny. Juventus ma kapitalny sezon.
Welcome everyone, and especially Trevor Brooking, who's with me tonight.
Ciągle są bez porażki w lidze.
Before we start, a few words.
Dzisiaj naszym celem jest ich pokonać po raz pierwszy.
So let's see what's about to unfold. thirty minutes into the first half.
A na razie te mecze w tym sezonie z Juventusem nie porywają. Są to raczej nudne starcia, w których pada najwyżej jedna bramka.
Shevchenko.
Tu już mamy mecz numer cztery między sobą.
Pirlo.
Kaka, teraz świetna sytuacja.
Going for goal.
jeden zero.
Amazing goal!
Z niczego praktycznie, z niczego strzelamy bramkę.
Off the right post and in. There was no thinking the keeper could do with that.
Brazylijczyk bohaterem tej akcji. Przejęcie wysoko na poziom, na połowie Juventusu i Kaka znajduje się ekstremalnie szybko w sytuacji sam na sam. Ej, błąd teraz Ibra. Co za bramka.
Oh, it's in!
Się zabawił Szwed.
An equaliser. He's lobbed the keeper.
No i bramka Kaki na nic.
So it'll be interesting to see if they can build on the momentum from that and get another.
Ten Gattuso chciał przejąć piłkę, no ale tym interwencją tylko i wyłącznie asystował Ibrahimowiczowi, który wykończył to fenomenalnie.
He controlled the ball incredibly well, didn't he?
Wstecz. Świetne zagranie Montolivo, broni to Buffon, ale Gilardino strzela bramkę.
And the shot comes in. In first half injury time. It was a lively chance of a rebound and took full advantage in a ruthless fashion.
No, bohater tego odcinka.
Could the keeper have done better with
Bramka do szatni.
I think he'll be disappointed having kept the first shot out.
Serrano?
Chiellini przebija się lewą stroną.
It was a through ball that set the move up on the left.
That's a good ball in.
Dośrodkowanie. Tutaj dobrze Montolivo.
And he belts it.
Jeszcze Blasi z dystansu.
The referee calls time for the end of the first half.
To jest koniec pierwszej połowy. Prowadzimy z Juventusem dwa do jednego.
So let me ask Trevor what he thought of that half.
I think it's been a great half of football, using the full area to pick and pulling the defence apart.
Po bramce w końcówce strzelonej przez Gilardino.
More in the second half, please.
A mecz bardzo wyrównany.
Three goals we've seen that in the first half. It's two one. Yeah.
Kaka, Montolivo. Za wolno, za wolno, cały czas za wolno, ale jeszcze Szewczenko przy piłce.
The pop.
Gol!
Goal!
trzy jeden!
Scored a second goal in success.
Kapitalny strzał Szewczenko.
The second half has barely kicked off.
Zaczęliśmy tą drugą połowę z przytupem.
Really was a super shot into the left corner.
Jakoś ta piłka dotarła pod nogi Ukraińca i
Could he have hit it any better?
nasz napastnik odpalił petardę. Wchodzi Del Piero za Cavani.
They brought on a sub, Trevor.
Dlaczego Del Piero gra z czwórką?
They're really going for this now.
Nie mam zielonego pojęcia.
Yes, I think the manager probably thought he had to do something.
So, a substitution.
That was a superb interception.
Faul, okej.
Now, who's going to take it?
To może być dobra sytuacja dla Juventusu. Douglas Costa.
And he'll deliver the cross.
Dośrodkowanie. To była dziwna decyzja, co najmniej.
Trevor.
Yes, and I think it's come at just the right time.
Ibrahimovic.
Ale jeszcze raz podanie do Mutu.
It's through.
Dida broni to.
Well, the defence did well to make up for the keeper. Got the ball again. That's the end of the game.
Koniec! W ficie ligi pokonujemy Juventus trzy do jednego.
The three points for their win.
Stara Dama ma swoją pierwszą porażkę ligową.
What were the main features of that game for you?
Well, they really raced on the on the play, and that gave them the result.
I zbliżamy się do Juventusu. W końcu. W końcu się nam to udaje.
That's it for tonight's match. It's everything for me, Peter Brackley.
Także walka o tytuł jeszcze będzie trwać.
Thanks, Trevor Brooking beside me.
It was a great game. Thanks, Peter.
And we look forward to seeing you at the next game. Good night.
Inter widzę, że ponownie przegrywa tym razem z Lyonem, więc trzecie miejsce się oddala od naszych rywali z zamiedzy. No i zaraz sobie zerkniemy na tabelę. Okej, więc po dwudziestu meczach ligowych mamy aktualnie cztery punkty straty do Juventusu. No i jeszcze zostało dziesięć spotkań, więc na pewno jest możliwe dogonienie piłkarzy Starej Damy, lecz musimy wygrywać i to musimy wygrywać seryjnie, bo Juventus nie traci wiele tych punktów. Za nami jest Lyon, Fiorentina to już jest osiem punktów straty, a Inter wypadł aż z czołowej szóstki. Więc no nie jest to rewelacyjny sezon naszego rywala. Na pewno będą szukali zatem e, rewanżu na nas w, w drugim spotkaniu półfinałowym. To może być ich szansa na zdobycie trofeum w tym sezonie. W pozostałych ligach no Bayern ma sporą przewagę. Tutaj Arsenal wypracował sobie cztery punkty nad Chelsea, a w hiszpańskiej Real i Barcelona idą prawie że łeb w łeb.
Jeszcze sprawdzę, jak to wygląda, jeśli chodzi o strzelców i asystentów. Dość wyrównanie na czele. Ibrahimowicz, Del Piero, Toni i Pauleta z dwunastoma trafieniami, La Quinta jedenaście i najwyżej od nas Szewczenko z dziesięcioma golami. Jeszcze Zwieri i Kaka z sześcioma. Jeśli chodzi o asysty, no to od nas jest Vieri z czterema. Eee, tak, co nas czeka w następnym odcinku? Będą to półfinałowe starcia z Barceloną, przepraszam bardzo. Ćwierćfinałowe starcia z Barceloną w Lidze Mistrzów i pomiędzy tymi meczami czeka nas starcie z Fiorentiną w Lidze. Okej, to na dzisiaj tyle. Jeśli Ci się podobał ten odcinek, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał na YouTube, bądź zaobserwuj go na Twitchu. I do usłyszenia kolejnym razem. Cześć!